Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Escapists i nie przedłużam, zaczynajmy. E, dzień piąty. E, gramy, gramy, e, nie poddajemy się. E, Zatem miałem e, łydko, łydko mi się przyda, mam e, mundur, mundur nie mogę wstawić, mam e, odłamek szkła, gwoździe. Tego nie, tego nie będę wstawiał, ale e, muszę coś wstawić, bo miejsca nie mam, tak? Miejsca mi brakuje, nic, z tego coś zrobię jeszcze. Idziemy i, i, i ja bym chciał... E, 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 gdzie to jest? Gdzie jest jakiś typek? E, pu, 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 pu. Co też sprzedaję? O, Chang sprzedaję. E, Changowi dam e, odłamek szkła. E, będzie mnie bardziej lubi, lubił, tak? Już mnie bardziej lubi. E, kiedy sprzedaję? Nie, kiedy nie sprzedają, więc e, muszę przejść obok i zobaczyć. E, nie powiem, dlaczego ktoś tam tutaj jakiś włamał się do magazynu, to nie ja. E, chcę was wszystkich pochwalić, dobrze, dziękuję, ja jestem najlepszy, przecież mówiłem. Niestety, nasze... Aha. Właśnie, kiedy, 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 kiedy na karaoke nie, by, na, na karaoke nie byliśmy, więc e, nie wiem, jakim prawie to może być. E, dobra, każemy miłością. To nie, mi nie każcie miłością, ja nie chcę, nie dziękuję, idziemy szybko. O, już ktoś ma jakąś misję, musimy pójść. Um, miotła. Miotłę chyba mogę znieść. O! A nie, może coś zostanę. Nie, nic. Aha. Dobra, nic. Dobra, spaj. Nie, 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 idziemy, idziemy tutaj. Odejdź. Trevor. Adam ziomek, wiesz co? Mi, mi jest potrzebny pluszowy miś, pomożesz mi? Tak, ja mam pluszowego misią. Um, co? Aha, dobra. E, wszystkie smakuje. E, z, aha, zagotuj mi wodą, nic nie zagotuję. Co ja mam? Ja mam tutaj broń zestaw kapitały. Czy mógłby to przyjść chyba? Zjem tylko trzy porcje, bo jestem na diecie. Aha. Dobra, spadać, nie lubię was. Jak gówna. Czas wolny. Idziemy po e, misia, gdzieś miałem misia. W moim jednym z e, tych biurków. E, biurek. Nie wiem, jak to powiedzieć. Z moim, w moim biurku, o tak. I idziemy, idziemy, to miał być komu? Miałem dać to e, Adamowi. E, Adam, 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 jest Adam. Siema ziomek. Masz e, pszczego misia. Mam pieniądze, już bardziej mnie lubił. I chyba pójdziemy pouczyć się, tak. O, jeszcze coś Trevor chce. Zegarek, pomożesz mi? Tak, pomogę mu, gdzie ten zegarek miałem. E, nie pamiętam gdzie nawet. Może mam w biurku, zobaczę. A nie, to biurko z Grega, to nie. Będziemy kraść.
No i co on tu ma? Magazyn, nic nie ma tego co chcę, więc idziemy dalej. Ej, biurko Changa. Przeszukujemy wszystkie biurki, jesteśmy jak złodzieje. Eee, po co mi brudny uniform więzienia? Nie, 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 niech idzie se. Dobra. Oni chyba nie mogą mnie zaatakować, jak to szukam ich tych... Ich szukam. O, ciastko chcę. Jak ich nie dokończyłem, ale chodzi o to, że jak, jak będę ich przeszukiwał ich rzeczy, to chyba nie zrobiłem. Zrobiłem miętówka. O, chcę pilniczek. Przyda mi się. I ktoś się biją, ktoś, Trevor z Mike'iem. Oni się nie lubią, to widać. Ja nie wiem ile ma H P, ale bym szczerze bym sprawdził, muszę poczekać, aż nie pójdą. Czekajcie. Nie wiem, nie wiem co chcę zrobić. Ale... Mm, mm, Rzuć to! Ty jeszcze do mnie rzuć to mówi! Dobra, idziemy do mojego biurka. Ja miałem mieć zegarek, mam zegarek. Ja miałem nie zegarek chyba. Nie, bo ale zapomniałem, bo przegrałem, zginąłem. I ja mam. Ja mam pocztówkę. Może atrament, pocztówka i coś jeszcze jedno mógłbym coś napisać. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Um, idziemy na obiadeczek. Um, idziemy do Daniela. Spadaj, Trevor. Wydaje mi się, że Adam zachowywał się w ostatnim czasie przyjaźnie tylko po to, żeby mógł położyć łapę na mojej własności. Zegarek nie należy jednak do niego, tylko do mnie. Odbie odbierzesz mu? Dobrze? Tak. A ty biorę Adamowi zegarek yy, i zobaczymy, jak to będzie. Adam. Chang, o, Greg ma coś do sprzedania. Greg, ziomuś. Greg, Greg, hala, hala, hala. Fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie. Muszę uciekać. Muszę zgubić pościg, dobra. I niech się biją. Idę, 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 idę. Dobra, muszę czekać, a nie pójdę sobie i muszę przeszukać. Momentówki. Nie chcę. Idziemy robić e, normalną e, pracę. E, zjem sobie łódko. Bo nie mam miejsca, tak. Ło. Dobra, brudne pranie. Ciach. Czekamy. Mm, jesteśmy normalni tacy przykładowi. O kurwa, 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 kurwa. Gonią mnie. Nie wiem czemu. Fucking shit, nie! Znowu! Fuck, fuck! Dobra. Nic się nie stało, idziemy. Idziemy pracować dalej. Idziemy. Idziemy pracować. Zajebiście, normalnie. Kurde. Nie, niedobrze, wiesz co, niedobrze ludzie. Nie będę... Żeby to jakieś wyłączyć czy coś, bo to naprawdę strasznie źle mi to wyszło. Nie, nie, nie wiem, nie wiem teraz jak to zrobić. Bo normalnie straciłem moje itemki znowu, jak jeszcze przeszukałem mi cele, to będzie po mnie. Dobra.
Brudny, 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 brudny. Ciach. Muszę poczekać chwilę, bo to miałem full. I teraz mogę cię wziąć. O, dobrze, wszystko idzie mi. Um, i na styl spada, więc święto, święto niepodległości. E, dlatego nie będę e, przeklinał na odcinku, ani nic e, z tych rzeczy. Nie wiem, czy wyrobię normalną roboczą, ale wydaje mi się, że tak. Dobra, dawaj, dawaj mi ubrania. E, chcę robić tą roboczą i pójść w końcu. Dobra, jeszcze jedna i, i tyle. Ostatnia. I to było chyba tak mm, sprzątać. Zaraz pójdziemy tam. Zobaczymy. Ciach. Dobra, wyrobiłem e, earring. Co ty chcesz? A, nie mogę. E, a miałem pójść do Chunka zobaczyć, czy on ma go zegarek. Chunk. Na razie itemków nie mam, więc ja miałem go atakować. Ale dobra. Szukiwanie, szukiwanie, szybko, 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 szybko. Jest zegarek? Nie ma zegarka, on ma, on ma chyba z sobą zegarek. Nie! Niedobrze. Powiem tak szczerze. Eee, usunę sobie pobil Odele, bo ja zadrobiłem pobil Odela, tak? Odele już mnie nienawidził. Ale, ale, ale... Pójdziemy posprzątać tę cholerną łazienkę. Zobaczymy, czy się da. O. Nie wiem, czy coś daje, ale... No idź tam, idź tam. Nie wiem, ale jest speeda. Tak. Spalę. Odel, to nie czas na takie dyrdy mały ziomek. Yy, tylko czas na prawdziwe dyszy, dyszy, dobra, dysz, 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 dysz. Tak, robimy kaloryferek, tak? Będziemy mieć taki kaloryfer, że człowiek ma jak boiler. Tak. Dobra, mam siedem, mam osiem, mam siedem, mam osiem. Nie mogę szybciej, nie potrafię. Mam dziewięć. I mam dziesięć. Tak, proszę państwa, mam dziesięć. Ja poczekam, aż on pójdzie. O, niech idzie. O. Pocztywka. Kurde. Ja pier... Dzielę. Nie lubię tego. Dobra. Chyba zostawił mnie. Więc zobaczymy, co ty chcesz. A widzę, że za, y, nic dotrzyma naszej małej umowy, że nic nie widzimy, nic nie słyszałem, że nic nie widziałem, nic nie słyszałem. Masz ochotę, masz ochotę mu przyłożyć? E, może. Jak ja mam to zrobić? No, Jamek, pomyśl. E, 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 e. E, ten złodziejczek szczury Irving V... Nie wiem, co mówi, jak się czyta. Ukradł mi jedwabną chusteczkę. Chcę to też z powrotem. Tak, to ja mogę zrobić, ponieważ ja mogę pójść tam okraść go. Ale ja chcę też zobaczyć, jak to... Ten sklep, no i ludzie. Adam, wiesz co, gąbka morska to co nie potrzeba. Znajdziesz mi gdzieś, to wziąć się, dobra.
Nie wiem, który, no nie, nie, nie wiem, którego to jest, tak? Bo ja to mogę sobie klikać, klikać i muszę poczekać, aż oni pójdą. Dobra, dobra. E, teraz idziemy na ten obiadeczek, na kolację już jest. I, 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 i pierw musi posprzątać. Sprzątanie, sprzątanie, jestem normalnie e, panią domu. A to jest brudno strasznie, syf, kurwa. Syf, że płakać się chce. Dobra, tak bierzemy jedzenie, tu siadamy i zobaczymy, co, co Trevor ma. E, Trevor, halo. Halo, nie mogę zobaczyć, co ma. A, mo mogę teraz. Instrukcja na wytwarzanie przedmiotów. Kupujemy tą. To jest na pewno co, to jest rzecz, którą będziemy kupywać. I ktoś tam miał sklepik. Yy, o, on nie żyje. On, on, on leży. Nie, nie. To chyba Odell, tak? Odell, Odell ciągle ma. A Odell nic ma ciekawego. Odell ma blachę, ale blachy nie chce. Pewną paczkę bym chciał, ale niestety tak jest jak jest. Yy, I, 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 i. I, i, i. E, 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 Adam nic. Dobra, musimy poczekać, aż pójdą. Tam już można chyba przejść, można było przez chwilę. Jak widziałem. Dobra. E, podstawa tratwy. Drewno, drewno balsy dwa iks linia. Wymaga się poziomu drewnego. E, a, muszę mieć dwa, dra, dwa, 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 dwa logi drewna. E, dobra, idziemy po te gąbki w, w gąbkę morską w końcu chyba mam tam em, w domu. E, dzisiaj się szukać coś wielkiego, mam to w dupie. Ja jestem prosty chłopak ze wsi. E, to jest moje biurko, już to zapamiętałem. E, gąbkę morską, mam jedną gąbkę morską. E, I komu mogę gąbkę morską dać? Znaczy gąbkę morską dla e, Adama, tak? E, bo Adam więcej daje, więc idziemy do Adama. E, Adam, Adam, Adam. Masz e, gąbkę morską, proszę, mam pieniądze. Idziemy e, przeszukać e, biurko e, tego, e, tej łachudry Daniela. Zobaczymy, że nikt mnie nie złapie. Tam jest policja, e, więc e, mogę mieć przypał. A już, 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 coś się do mnie wali. Jeszcze pójdę do Adele. Adel ciągle ma jakieś takie rzeczy do sprzedania, więc może mieć coś fajnego. Pilnik ma, ale pilnik, pilnik, pilnik może być. E, co to jeszcze mam? Ja mam tyle rzeczy, to jest masakra. Mam C do pedicure, książka, atrament, e, gwoździe, miętywka, krem, poduszka, nic, nic, pedicure. E, dużo tego mam, ale nic, nic, tak. E, mm, Chcecie jedną chusteczkę? Chcecie jedną chusteczkę? E, usuń, usuń jedną chusteczkę z Irvinga. Co? A, a, jedną chusteczkę, ja wstałem jeszcze usuń, ja pierdzielę. Dobra, gdzie to jest Irving? Cześć. Ziomek, hello! Mam chusteczkę. Czekaj, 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 co, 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 czekaj, czekaj, e, e, e. Staj na chwilę. Nie.
Co? Nie rozumiem. Ja mogę pobić chyba. Czekajcie. Czekajcie, ja muszę tutaj wyłapać, on nic nie ma. Ma fajnie, dobra. I Irving. Gdzie jest ten Irving? Musimy się niego rzucić i go zabić. Halo, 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 halo. Czas mi się kończy. Irving, Irving. Jest, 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 jest Irving. Dobra. Pokonaliśmy go. Jej! To młotek miał, co za wariat. No kto normalny młotek ma? Jeszcze po co by ten młotek był? Po mnie, tak? Musimy pójść do Irvinga i odebrać tę cholerną jego mm, chusteczkę, mało czasu, więc powinniśmy się śpieszyć. E, Chang, Greg, e, Adam, e, Jaden, czyli Irving gdzieś tu będzie, tak? E, Daniel, e, Mike, Odell, Trevor, Irving. Musimy szybko tę cholerną odebrać mu. Wow! Ziomek, co on miał? Jeszcze dał mu tak chusteczkę, żeby miał przypał. Dobra. Instrukcja. Precyzyjny uchwyt. Pilnik drewno. Dobra. Lekkie kombinerki. Lichne obciążki, taśma klejąca, pilnik wymaga się... Dobra, to wiesz co mogę zrobić? Ja jestem trochę mam tego. E, jestem bardzo zadowolony tego, że, że, że to wszystko zdobyłem. E, cieszę się. Ale słyszałem, że się ktoś bił. O, jest tutaj Trevor. E, co on ma? Magazyn przyszły miś. Nic. To nic takiego nie ma. Mm. Dobra, wieczorny apel. Czyli filmik się już powoli kończy. E, pocztówkę na tym, jak mogę komuś dać. E, czekajcie, może, może pocztówkę. Nie, czego się śmiejesz chyba, ty debilu, ty. Co ma? Nic. Nie chcę składać drabinarki. Jeszcze do Adama mogę podejść. Adam, Adam, halo, Adam, Adam! Fucking shit. Szczerze powiem, to niedobrze. Teraz mi zestrzelą. Dobra. Prawie go zabiłem niechcący. Adam, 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 Adam. Czego Adam? Bo szybko wkładam i unikam, tak. Nie kurde! Czemu ja atakuję ich ciągle? Niech go pobiją. To jeden, wiesz co? Mufinkę. Tego nie potrzeba. Znaleźliśmy gdzieś, odwdzięczę się może. Chang. E, pora na to dobry moment, żebyś e, ciągnął uwagę strażników mam usług do spłacenia. Zrobisz to dla mnie? Mm, może. Dobra. Sejmy. Pewnie, e, pewne dystancja informację. What the fuck? Gdzie jest informacje? Ludzie, halo, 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 halo. Dobra. To był odcinek, to był ostatni odcinek. Eee... Aha, usunąłem to, dobra, nic. To był ostatni odcinek, e, który nagrałem jak na razie. E, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że będziecie mnie dalej oglądać, subskrybować i komentować. E, cześć, czołem, e, pa!